Na początku przedstawię definicję funkcji, a następnie kilka przykładów omawiających, które przyporządkowania są funkcjami, a które nie. A więc definicja. Funkcją nazywamy takie przyporządkowanie określone na zbiorze x posiadające wartości ze zbioru y, w którym każdemu elementowi ze zbioru x odpowiada dokładnie jeden element ze zbioru y. Może to być ten sam element. I teraz krótki przykład. Mamy dwa zbiory. Zbiór x jest zbiorem widzów, zbiór y zbiorem stacji telewizyjnych. W zbiorze x mamy trzy osoby i każda z nich ogląda, jak widzisz, jedną stację telewizyjną, różną stację. Osoba pierwsza o inicjałach JJ ogląda TV1, osoba druga MD ogląda TV2, osoba trzecia JM ogląda TV3. Jest pytanie, czy to jest funkcja? No to jest funkcja, ponieważ każdemu elementowi z tego zbioru, ze zbioru X, odpowiada dokładnie jeden element ze zbioru Y. To jest to, co jest tutaj napisane na czerwono. Elementowi X odpowiada dokładnie jeden element ze zbioru Y. Elementowi drugiemu odpowiada również jeden element ze zbioru Y. Elementowi trzeciemu odpowiada również jeden element ze zbioru Y. Omówmy teraz inny przykład. Mamy również zbiór widzów oraz zbiór stacji telewizyjnych, ale mamy tylko dwie osoby oglądające stacje telewizyjne. Widzimy, X1 ogląda TV1, osoba druga ogląda TV2, osoba trzecia nie ogląda żadnej stacji telewizyjnej. I zastanówmy się, czy to jest funkcja. Spójrzmy na definicję. Czy każdemu elementowi ze zbioru X odpowiada dokładnie jeden element ze zbioru Y? Pierwszemu elementowi ze zbioru X odpowiada jeden element ze zbioru Y, drugiemu elementowi również odpowiada jeden element ze zbioru Y, trzeciemu elementowi nie odpowiada żaden element, ale musiałby odpowiadać tylko jeden element ze zbioru Y. A więc tutaj x3 wszystko psuje, ponieważ ta osoba nie ogląda żadnej stacji telewizyjnej. Nie ma żadnej strzałki wychodzącej od tej osoby, a więc to nie jest funkcja. Rozpatrzmy kolejny przykład. Mamy zbiór X, zbiór widzów, Y zbiór stacji telewizyjnych oraz mamy dość dużo widzów, a tylko trzy stacje telewizyjne. I spójrzmy, pierwsze trzy osoby oglądają TV1. I odpowiednio kolejne osoby oglądają wybrane stacje telewizyjne i spójrzmy, czy to jest funkcja.
Czy każdemu elementowi ze zbioru x odpowiada dokładnie jeden element ze zbioru y? Sprawdzamy. Pierwszemu elementowi odpowiada jeden element, wychodzi stąd jedna strzałka. Drugiemu elementowi odpowiada też jeden element, trzeciemu też jeden element. Jak widzisz, z każdego czerwonego kółeczka wychodzi jeden element do zbioru Y, do zbioru stacji telewizyjnych. A więc to jest funkcja, ponieważ każdemu elementowi ze zbioru X odpowiada dokładnie jeden element ze zbioru Y. Należy tu zwrócić uwagę na nawias, że może to być ten sam element. To nic, że x1, x2, x3 oglądają tę samą stację telewizyjną. Ważne jest, że każda z tych trzech osób ogląda jedną stację telewizyjną, czyli jedna strzałka wychodzi ze zbioru X. Rozpatrzmy sobie kolejny przykład. Ponownie, pierwsze trzy osoby oglądają TV1. Kolejna osoba ogląda TV2. Jak widzimy, ta osoba jest dosyć kontrowersyjna, gdyż ogląda dwie stacje telewizyjne. A tutaj pozostałe trzy osoby oglądają jedną stację telewizyjną. I teraz jest pytanie, czy to jest funkcja? Zerknijmy na końcówkę definicji. Czy każdemu elementowi ze zbioru X odpowiada dokładnie jeden element ze zbioru Y? No niestety nie. O tutaj właśnie na czerwono zaznaczyłem dwie strzałki, że tej osobie odpowiadają dwie stacje telewizyjne, a zgodnie z definicją powinna odpowiadać dokładnie jedna stacja telewizyjna, dokładnie jeden element ze zbioru Y. A więc czy to jest funkcja? Nie, to nie jest funkcja. Zbiór X jest zbiorem uczniów, Y jest zbiorem krzesełek w sali matematycznej. Mamy kilku uczniów, mamy też kilka krzesełek i zobaczmy. Marek siedzi na krzesełku o numerze 1, Joanna na krzesełku o numerze 2, Piotr zajmuje trójkę i tak dalej. Jak widzimy, jest jedno krzesełko wolne w sali, nie zajęte przez żadną osobę. No i czy to jest funkcja? Czy każdemu elementowi ze zbioru X odpowiada dokładnie jeden element ze zbioru Y? No tak, Markowi odpowiada jeden element, Joannie jeden i tak dalej, aż do Moniki. Monice również odpowiada jeden element. X niech będzie zbiorem ludzi, a Y zbiór liczb symbolizujących wysokość danego człowieka. Jak widzimy, Marek ma 1,74 m wzrostu, Joanna 1,60 m, Piotr i Dawid 1,75 m, Monika 1,65 m. Czy to jest funkcja? Sprawdźmy to na podstawie definicji.
Czy Markowi odpowiada jeden element? Tak. Czy Joannie odpowiada jeden element? Tak. Piotrowi również odpowiada jeden. Dawidowi też odpowiada jeden element i Monice także. Jak widzisz, każdemu elementowi ze zbioru X odpowiada dokładnie jeden element ze zbioru Y. To nic, że akurat tutaj odpowiada ten sam, ale ze zbioru X wychodzi zawsze od danej osoby tylko jedna strzałka, a więc to jest funkcja. Czy następujące przyporządkowanie jest funkcją? Każdej mamie przyporządkowujemy jej dzieci. Jak widzisz, mamy X zbiór matek, a Y zbiór dzieci. Wanda ma jedno dziecko, Tomka. Janina również ma jedno dziecko, Antka. Barbara, jak widzisz, ma troje dzieci, a Sylwia dwoje. Czy to jest funkcja? Czy każdemu elementowi ze zbioru X odpowiada dokładnie jeden element ze zbioru Y? No niestety to nie jest funkcja, ponieważ Barbarze odpowiadają trzy elementy, a powinien odpowiadać jeden. I również z powodu Sylwii to nie jest funkcja, gdyż Sylwii odpowiadają dwa elementy, dwie osoby, a powinien odpowiadać dokładnie jeden element ze zbioru Y. Czyli prościej zauważ, że aby była funkcja ze zbioru X musi wychodzić tylko jedna strzałka, a tutaj wychodzą tutaj trzy, tutaj dwie strzałki, czyli to nie jest funkcja. Czy następujące przyporządkowanie jest funkcją? Każdemu dziecku przyporządkowujemy jego matkę. Zwróćmy uwagę, X niech będzie zbiorem dzieci, Y zbiorem matek. Tomek ma mamę Wandę, Antek ma mamę Janinę, Romek, Wojtek i Ania są rodzeństwem i mają matkę Barbarę, Adrian i Kasia są rodzeństwem i mają mamę Sylwię. Czy takie przyporządkowanie jest funkcją? Czy każdemu elementowi ze zbioru X odpowiada jeden element? Spójrzmy, Tomkowi odpowiada jeden element ze zbioru Y, Antkowi odpowiada jeden element ze zbioru Y, czyli Janina. Romkowi jeden element, Wojtkowi jeden, Ani jeden, Adrianowi jeden i Kasi jeden. To nic, że Romek, Wojtek i Ania są rodzeństwem i im odpowiada jeden ten sam element. Tak samo Adrianowi i Kasi odpowiada jeden ten sam element, czyli mama Sylwia. Nie ma to żadnego znaczenia. Ważne jest, aby ze zbioru X od każdego elementu wychodziła jedna strzałka. Czy jest to funkcja? Tak, to jest funkcja.